Jacek Wójcik to kolejny mieszkaniec zalanego przez powódź Kłodzka. Tuż przed falą powodziową zamieścił kontrowersyjne nagranie, a potem zamilkł. Co dzieje się z nim teraz? Dagmara Kaźmierska i jej syn Conan nie są jedynymi znanymi mieszkańcami Kłodzka. W zdewastowanym przez powódź mieście mieszka też dawny przyjaciel królowej życia, Jacek Wójcik. Fala powodziowa doprowadziła do potwornych zniszczeń na Dolnym Śląsku, a Kłodzko jest jednym z tych miejsc, które ucierpiały najbardziej. Należy też do regionu, w którym ogłoszono stan klęski żywiołowej. Wcześniej o sytuacji w rodzinnym mieście informował Conan Kaźmierski. Witam wszystkich. Jak widać, mamy powtórkę z 97 w Kłodzku. Załączam, jaka apteka ma dyżur. Jeżeli chodzi o szpital w Kłodzku, droga jest aktualnie dostępna. Czy to od strony estakady, czy od strony miasta. W wielu miejscach nie ma prądu, nie wiem, jak wygląda sytuacja z dostawą wody. Niemniej proszę pamiętać, żeby nie pić wody z kranu. Drodzy znajomi i nieznajomi, jeżeli będziecie potrzebowali pomocy, jestem w Kłodzku, macie u nas wsparcie, apelował syn Kaźmierskiej. Tuż przed uderzeniem fali powodziowej Jacek Wójcik publikował jeszcze żarty w sieci. Ostatni wpis wywołuje teraz szczególne kontrowersje, szczegóły poniżej. Tuż przed tym, jak Kłodzko zostało zalane przez falę powodziową, Jacek zamieścił żartobliwy filmik. W nagraniu bierze udział Wicia, znajomy Wójcika. Dawny przyjaciel Kaźmierskiej żartuje na filmie, że został barberem i założył biznes o nazwie Gabinetu Barbiego. Modelowanie mordy. Teraz film wywołuje negatywne komentarze. Po zamieszczeniu filmu Wójcik zamilkł w sieci. Cisza wywołała pełne zaniepokojenia komentarze. Jak tam u was powódź? Czy jest bezpiecznie? Pytają fani. Co dzieje się z Wójcikiem? O tym, co spotkało jego rodzinę i bliskich, opowiedział w rozmowie z mediami. Szczegóły poniżej. Wójcik rozmawiał dziś po południu z dziennikarzami Faktu. W wywiadzie uspokoił fanów, że jego samego nie zalało. Nie musiał się też ewakuować, bo mieszka w wyżej położonej części miasta, gdzie woda nie dotarła. Jego znajomi nie mieli tyle szczęścia. Ale cały dół Kłodzka jest zalany. Moi znajomi są pozalewani. Pół metra brakowało, żeby się sytuacja powtórzyła z 1997 roku. Wtedy zalało mojego ojca, bo mieszkał w dolnej części miasta, mówi przygnębiony Jacek. Wczoraj Jacek był zajęty pomocą bliskim, w tym koleżance, która bała się o swój dom. Koleżanka wczoraj dzwoniła, żebym przyjechał jej pomóc. Mówiła, że się boi, że się dom zawali.
Drzewa się walą, a to, co płynie, wali o ten dom. Ona bała się, że się jej dom zawali. Pojechałem tam i powiedziałem policjantowi, że tam są ludzie, którzy oczekują pomocy. Znajoma za godzinę do mnie zadzwoniła, że strażacy przypłynęli łódką i ją ewakuowali. Inni znajomi mają też sklepy i biznesy, które ucierpiały. Jednemu z nich, który niedawno otworzył tam lokal, meble pływały po wodzie, opisuje sytuację. A w jakiej sytuacji są teraz mieszkańcy Kłodzka? W chwili, kiedy Wójcik rozmawiał z dziennikarzami, sam nie widział jeszcze najgorszego na własne oczy. Z kranów leci czarna woda. Pojechałem kupić wodę, bo z kranu leci czarna woda i nie można jej pić. Teraz przebieram się i jadę pomóc znajomym. Jeszcze nie widziałam, jak miasto wygląda po opadnięciu wody. To nie będzie miły widok, martwi się Jacek. Na koniec ujawnił, że warsztat samochodowy męża Edzi jest zalany. Na szczęście ona sama mieszka bezpiecznie we Wrocławiu. Źródło: Fakt.